Podczas swojej zwykłej porannej kontroli pielęgniarka udała się do pokoju pacjentki, która od ponad dekady była w śpiączce. Kobieta, choć ciągle leżała bez ruchu, zaczęła wydawać dziwne dźwięki, które ją zaalarmowały, więc natychmiast zaczęła ją sprawdzać i właśnie wtedy zauważyła, że w jej ciele jest coś dziwnego. Po zdjęciu przykrywającego ją prześcieradła, pielęgniarka krzyknęła w kompletnym przerażeniu. Nie mogła uwierzyć własnym oczom. Uciekła, wywołując wielkie zamieszanie wśród innych pracowników szpitala, którzy byli zszokowani tym, co się dzieje. Kilka godzin później władze pojawiły się w tym miejscu i rozpoczęły śledztwo w sprawie jednego z najbardziej niesamowitych przypadków w historii. Louise Maria lub Śpiąca Królewna, jak nazwali ją wszyscy pracownicy renomowego szpitala, była piękną dziewczyną, która 15 lat temu, gdy miała zaledwie 6 lat, została hospitalizowana w ośrodku zdrowia po tym jak znaleziono ją nieprzytomną na jednym z chodników miasta. Minął prawie miesiąc, ale nikt nie znał pochodzenia dziewczynki. W końcu skromna rodzina z odległej wioski przyjechała jej szukać. Dwójka staruszków była zdruzgotana, widząc stan swojej małej dziewczynki i ze łzami w oczach zostali poinformowani o dużej sumie pieniędzy, którą muszą zapłacić, jeśli chcą ją utrzymać przy życiu. Biedni staruszkowie w końcu wydali polecenie odłączenia małej dziewczynki, która była ich jedyną córką, ponieważ nie było sposobu, aby mogli uzyskać nawet małą część sumy. Lekarze i pielęgniarki na wieść o tym byli bardzo przerażeni. Wielu z nich przywiązało się do tej słodkiej dziewczynki, której anielska twarz skradła serce każdego, kto ją zobaczył, i postanowili wpłacić pieniądze na pokrycie kosztów, dopóki Louise się nie obudzi. Lata mijały i choć nadal nie otwierała oczu, śpiąca królewna stała się bardzo piękną dziewczyną, o której mówili wszyscy, ponieważ zaskakujące i jednocześnie łamiące serce było to, że tak słodka dama wciąż leżała w łóżku, nie mogąc cieszyć się światem, który podziwiał ją z tak wielką fascynacją. Andrea, jedna z najstarszych pielęgniarek w szpitalu, była tą, która najbardziej się do niej przywiązała. Powiedziała, że czuje się jak jej druga matka i każdego dnia spędzała długie godziny rozmawiając z nią, grając muzykę i prowadząc terapię, ponieważ miała głęboką nadzieję, że pewnego dnia będzie w stanie ją obudzić o tej porze. Rodzice Louise, chociaż odwiedzali ją kiedy tylko mogli, byli tak starzy i chorzy, że niewiele mogli dla niej zrobić. Pewnego dnia podczas przechodzenia przez ulicę, by udać się do szpitala, Andrea została potrącona przez pojazd, co skończyło się pozostawieniem jej w łóżku na 3 długie miesiące. Kiedy została wypisana, pielęgniarka została przekazana pod opiekę swoich dzieci, które zabrały ją ze sobą do innego miasta.
Podczas gdy Andrea w pełni wyzdrowiała, mimo że czuła się bardzo szczęśliwa z uwagi na troskliwość swoich bliskich, pielęgniarka nie mogła pozbyć się uczucia wielkiej troski o Louise. Obawiała się, że pozostałe pielęgniarki nie będą opiekować się nią tak mocno jak ona sama i że w końcu jej stan się pogorszy jeszcze bardziej. Rok później Andrea mogła w końcu wrócić do pracy. Pierwszego dnia była pełna ekscytacji. Po wejściu do pokoju natychmiast udała się na spotkanie ze swoją ukochaną śpiącą pięknością. Choć wyglądała tak samo jak zawsze, miała bardzo nietypowy wyraz twarzy. I właśnie wtedy zaczęła wydawać jakieś dziwne jęki, które całkowicie zdezorientowały pielęgniarkę i sprawiły, że zauważyła, że na środku jej ciała znajduje się dziwny guzek. Gdy prześcieradło spadło na podłogę, Andrea krzyknęła niekontrolowanie i pobiegła w pośpiechu szukać lekarzy. Dziwna bryła była ogromnym brzuchem Louise, która była w ciąży i miała zaraz urodzić. Gdy usłyszeli tę wiadomość, wszyscy byli zdziwieni. Jak to było możliwe? W niemal cudownym akcie po delikatnym cesarskim cięciu udało się urodzić kruche dziecko mimo niskiej wagi i delikatnego stanu zdrowia. Prognozy wskazywały, że szanse dziecka na przeżycie były dość wysokie. Kiedy szok minął, Andrea bez wahania natychmiast skontaktowała się z władzami, ponieważ było oczywiste, że jakaś bezduszna osoba wykorzystała stan Louise, aby się nad nią znęcać. Wyczerpujące śledztwo nie trwało długo, a sprawa szybko wyszła na jaw, wywołując wielkie poruszenie wśród ludności. Podczas procesu odkrywania sprawcy wiadomość o śmierci rodziców Louise dotarła do szpitala, a wraz z nią dyrektorzy przestraszeni konfliktem, który ich czekał, wydali rozkaz odłączenia jej i przekazania dziecka, którym Andrea się opiekowała, do tego czasu pod opiekę społeczną. Gdy pielęgniarka się dowiedziała, stanowczo sprzeciwiła się i płakała w desperacji. Poszła do pokoju biednej dziewczyny z dzieckiem w ramionach, aby błagać ją o przebudzenie. Andrea położyła małe dziecko na sztywnym ciele Louise. Kiedy poczuła jej ciepło i usłyszała jej płacz, ku zdumieniu wszystkich, jej oczy zaczęły się otwierać, a potem jedna z jej rąk spoczęła na dziecku. Po 15 latach odcięcia od świata, Louise obudziła się z niełatwą do strawienia wiadomością. Teraz nie tylko jest kobietą, ale i matką małej dziewczynki. Nie ma domu, jej rodzice odeszli, a nawet nie wie, jak zacząć się zajmować dzieckiem. Wyjaśniła, że czuła się bardzo zagubiona. Nadal też czuła się jak dziecko. Andrea, poruszona głęboką miłością, jaką w niej wzbudziła, zapewniła ją, że zajmie się nią i jej małą dziewczynką, którą nazwały Eliza. Wszystko będzie dobrze, powiedziała pielęgniarka.
Po wielu badaniach DNA odkryto, że ojcem Elizy był nikt inny jak prestiżowy lekarz, który przekazał najwięcej pieniędzy na utrzymanie jej przy życiu w szpitalu. Wykorzystując swoją władzę, chciał, aby wszystko poszło mu płazem, ale dzięki niestrudzonej walce pielęgniarki, która nigdy nie poddała się w dochodzeniu sprawiedliwości oraz wsparcia tysięcy ludzi, którzy protestowali, oburzeni takim okrucieństwem, ten bezduszny człowiek został skazany na więzienie, a jego rodzina postanowiła przekazać Louise pokaźną rentę, dzięki której zapewnią jej i jej dziecku absolutnie wszystko. Oprócz opłacania długich sesji terapeutycznych, musi ona dojść do siebie fizycznie i psychicznie po tym wszystkim, ale najważniejsze, że jest żywa. Teraz Louise i Eliza, która odziedziczyła po niej taką samą słodycz i urodę, żyją szczęśliwie z Andreą i jej dziećmi, które były dla niej największym wsparciem w dążeniu do celu i uczyniły z nich część swojej rodziny. To już na tyle. Napiszcie, co sądzicie o tej historii. Koniecznie polubcie ten film oraz zasubskrybujcie nasz kanał. Ja się z wami już żegnam. Słyszymy się już wkrótce w następnym odcinku. Do usłyszenia.